Cześć, zapraszam do opisu, tam znajdziecie również kanały o takiej samej tematyce. Cześć, w dzisiejszym odcinku powiem Wam, jak wyciszyć cały pojazd, żeby mniej hałasował, przeszedł Wam przegląd, bądź po prostu po kupnie chcecie go wyciszyć, ponieważ nie umiecie wytrzymać tego hałasu, także zapraszam. Także najpierw skupmy się, skąd ten dźwięk się bierze i dlaczego ogólnie pojazd hałasuje. Najpierw zacznijmy od układu dolotowego, ponieważ on również wytwarza falę dźwiękową, które nasze ucho słyszy jako dźwięk. Gdy zawór ssący się otwiera, najpierw zacznijmy od podstawy. Zawór ssący się otwiera, mamy suw pracy, czyli zassanie mieszanki. Tłok idzie jeszcze lekko do góry i ta fala jest falą zwrotną, które nasze ucho słyszy. Słyszy również zaciąganie tej mieszanki, jak i z powrotem sprężanie w filtrze powietrza tej, tej mieszanki w układzie dolotowym, ponieważ tak funkcjonuje silnik. Nie jest to tak skonstruowane, że otwiera nam się zawór od górnego martwego punktu i zamyka w dolnym martwym punkcie, tylko, tylko są lekkie fazy współotwarcia zaworów i powrotnych fal ciśnieniowych. Tak to funkcjonuje. I właśnie poprzez długość i kształt dolotu jesteśmy w stanie wyciszyć pojazd. Im dłuższy dolot, im bardziej kręty, tym ten dźwięk będzie bardziej pochłaniany, ponieważ będzie się odbijał od ścianek, co będzie tłumić tą falę dźwiękową, bądź w niektórych przypadkach jeszcze bardziej ją powiększać. Aczkolwiek seryjne układy dolotowe są tak skonstruowane, aby zarówno były ciche, jak i były dopracowane i wykorzystywały osiągi silnika. Także pierwsza rzecz to jest króciec dolotowy o takiej długości, jaką ma mieć seryjnie, ponieważ jak założymy krótszy króciec, to dźwięk będzie głośniejszy. Nie tak bardzo jak w wydechu, o którym za chwilę będę mówić, ale dźwięk będzie głośniejszy. Kolejna rzecz jest gaźnik o takim przekroju, jaki powinien być do tego silnika stworzony. Im damy większy gaźnik, tym większa będzie jego przepustowość. Oczywiście więcej powietrza będzie się dostawać, paliwa, ble, ble, ble. Ale również ta fala dźwiękowa będzie wyższa, a wskutek czego będzie pojazd bardziej hałasować. I ostatnią rzeczą jest filtr powietrza. I tu w filtrze powietrza mamy komorę pojemnościową przed wkładką filtra powietrza. Tam dźwięk jest tłumiony, mieszanka jest sprężana. Właśnie w tym cyklu, gdy tłok jest w dolnym martwym punkcie, idzie lekko do góry, jeszcze zawór się zamyka.
To właśnie w tym miejscu jest ta mieszanka jeszcze sprężana, to jest tak zwane doładowanie dynamiczne, ale o tym już zobaczycie w innym odcinku, który jest już na kanale. Oraz gęstość tej gąbki, jej objętość i w którym miejscu mamy dolot powietrza jest właśnie ważne, aby stłumić ten dźwięk. Wam pokażę fabryczny filtr powietrza. Jak widzimy, tutaj by był króciec, ten deseń, gaźnik i wlot powietrza. Tutaj mamy komorę pojemnościową, od tego miejsca do tego. Następnie mamy taką wkładkę powietrza filtrującą powietrze oraz dolot skierowany do tyłu. Gdybyśmy zdjęli ten filtr powietrza, motorek będzie głośniejszy. Także załóżmy, że zrobiliśmy dolot, tak jak ma być. Wyregulowaliśmy oczywiście gaźnik, ale dalej jest głośny. Dlaczego? Tutaj mamy kanał wydechowy. Przez kanał wydechowy wydostają się spaliny. A jak to jest zrobione? Zobaczcie. Kręcimy dalej sobie wałem. Mamy cykl sprężania, jest wybuch przed górnym martwym punktem, w zależności od stopnia, od konstrukcji silnika. Tłok porusza się w dół, tworzą się oczywiście spaliny i tak dalej. I to wszystko musi być wypchnięte. I zaczyna otwierać nam się zawór wydechowy, fala ciśnieniowa się tworzy, wypychają się spaliny. Zawór wydechowy w górnym martwym punkcie dalej jest lekko otwarty, zaczyna się otwierać zawór ssący, ponieważ układ wydechowy działa na zjawiskach falowych, na dynamicznych doładowaniach i te spaliny nie tylko idą w stronę wydechu, żeby opuścić komorę spalania, żeby usprawnić dolot świeżego ładunku w kanale ssącym. I właśnie przez to, jak będziemy mieli tutaj wyprofilowaną rułę, jak będzie skonstruowany tłumik, będą tutaj przegrody w tłumiku, pod jakim kątem, długość tego, tej ruły oraz jej średnica, to wszystko wpływa na dźwięk oraz na hałas, jaki emituje nasz pojazd. I w większości przypadków, gdy założymy tuningowy układ sportowy, który jest przelotowy, ma szeroką tutaj rułę i nic tego dźwięku nie pochłania, oprócz tego, iż w przelotówkach mamy watę wokół i możemy założyć D B Killer. Taki układ wydechowy niestety nie daje nam takiej fali zwrotnej, wskutek czego tracimy moc na niższych partiach obrotów użytkowych, a w wysokich partiach obrotów ta moc może wzrosnąć, aczkolwiek nie jeździmy ciągle na maksymalnych obrotach, także moim zdaniem gra nie warta świeczki. I montując oryginalny układ wydechowy, wyciszymy wydech, ale załóżmy, iż jeszcze bardziej chcemy wyciszyć, bądź stary układ wydechowy zdławić, żeby on był wyciszony. I co wtedy robimy? Podstawa oczywiście, uszczelka pod kanałem wydechowym.
Musi być nowa, wtedy zapewnia nam szczelność. Nie proponuję tutaj ładować silikonu, bo silikon od razu się wydmucha. Załóżmy, iż to jest nasza rura oraz tłumik. Tłumik seryjny, fabryczny składa się z przegród, które mają rurki, gdzie wędrują gazy, odbijają się i mamy efekt doładowania, ale również pochłaniają dźwięk. I mamy na samym końcu otwór. I ten otwór można naspawać na przykład nakrętkę, żeby zwęszyć ten otwór. I wtedy to już dużo nam da, ponieważ zmieniamy średnicę. Gdy mamy tuningowy układ wydechowy, czyli gdzieś tutaj przykręcany jest tłumik, to możemy w to miejsce dać zwężkę. Gdy nie jest przykręcany, jest w jednej kawałku cały układ wydechowy, możemy rozwiertać nity, napchać waty, zrobić jakąś przegrodę w przelotówce, która zmniejszy nam średnicę. I tym sposobem możemy zdławić taki układ, zdławić taki pojazd. On odzyska troszkę więcej mocy w niższych partiach obrotów oraz będzie cichszy ten pojazd i wtedy już przejdzie nam przegląd, bądź co ważniejsze, nie będzie zwracał na siebie takiej uwagi, ponieważ sami przyznacie, jazda czterdzieści na godzinę i pałowanie silnika, fajnie to nie wygląda. Także w dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Trzymajcie się, cześć!